Katarzyna Cichopek, znana aktorka i prezenterka programu Pytanie na śniadanie w T V P, otrzymała propozycję pracy w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym na jakiś czas będzie musiała rozstać się ze swoimi widzami oraz narzeczonym, Maciejem Kurzajewskim. Zanim jednak wyjedzie, para korzysta ze wspólnych chwil. W ostatni piątek bawili się na urodzinach Mai Włoszczowskiej, a w sobotę wzięli udział w gali związanej z drugą edycją kampanii Badaj się regularnie, mającej na celu zachęcanie Polaków do dbania o zdrowie i regularnych wizyt u lekarzy. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, jako gospodarze Pytania na śniadanie, aktywnie promują zdrowy styl życia. Kurzajewski, będący dziennikarzem sportowym, wyraźnie interesuje się tematem aktywności fizycznej. Podczas sobotniego eventu Cichopek pojawiła się w błyszczącym, srebrnym garniturze z luźnymi spodniami typu szwedy, które są popularne w ostatnim sezonie. Na imprezie promującej zdrowie obecni byli także inni znani goście, w tym Julia Kamińska, Aleksandra Hamkało, Lenka Klimentowa i Jan Kliment, Klaudia Halejcio, Kamila Kamińska oraz Michał Majer. Lenka Klimentowa wybrała koronkową kreację, a Klaudia Halejcio postawiła na sukienkę z piór. Kamila Kamińska również założyła małą czarną sukienkę. Wyjazd Katarzyny Cichopek do U S A to ważny krok w jej karierze, a jednocześnie moment, który wymaga od niej i jej narzeczonego dostosowania się do nowej sytuacji życiowej. Ich udział w kampanii Badaj się regularnie podkreśla ich zaangażowanie w promowanie zdrowego stylu życia i świadomości zdrowotnej. Aleksandra Hamkało też postanowiła zaprezentować się w czarnej sukience, jednak jej kreacja nie była tak kusa, jak poprzedniczek. Julia Kamińska poszła za trendami i wystąpiła w czarnych szwedach. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.